Cześć! Zapraszam do prezentacji odświeżonego modelu Mazdy C X pięć, który świetnie wpasowuje się w panujący trend, ponieważ właśnie to ten segment samochodu był najczęściej wybieranym w zeszłym roku. Jeżeli chodzi o dane techniczne, gama silników nie zmieniła się. Mamy dostępny dwulitrowy silnik benzynowy o mocy stu sześćdziesięciu pięciu koni oraz dwuipółlitrowy o mocy stu dziewięćdziesięciu czterech koni. Zastosowano tutaj układ miękkiej hybrydy, co występuje w obu wariantach. Przyjrzyjmy się zatem detalom tego modelu.
Zmiany wizualne są dosyć subtelne. Mamy nowe reflektory przednie, jak i atrapę grilla. Modyfikacji uległy również dolne elementy nadwozia, które występują w kolorze nadwozia lub w kolorze piano black. Co bardzo mi się podoba, ponieważ mamy możliwość skonfigurowania i dopasowania wizualnie samochodu do własnego gustu. W najnowszej wersji różni się także tył samochodu. Między innymi dostajemy nowy wzór lamp tylnych. We wnętrzu panuje typowy dla Mazdy minimalizm i praktyczność. Nie ma tutaj rzeczy, które odciągają uwagę kierowcy. Mazda stawia na wysoką jakość wykonania, co widać na pierwszy rzut oka. Poza pięknie wykończonym wnętrzem, bardzo ważną kwestią dla każdego kierowcy jest komfort i przyjemność z jazdy. Ja ten samochód użytkuję od ponad miesiąca i z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że dla mnie jest bardzo wygodny.
Pomimo jesiennej aury, samochód świetnie sobie radzi w trudniejszych warunkach pogodowych. Dzięki nowym matrycowym reflektorom L E D Mazda C X pięć oferuje znakomitą widoczność po zmroku. Dodatkowo auto świetnie trzyma się mokrej szosy, a podgrzewane fotele pozwalają bardzo szybko ogrzać się we wnętrzu.
Mazda idealnie przeniosła swoją filozofię Jinba Ittai, tak by kierowca czuł jedność z samochodem. Jazda tą Mazdą należy do tych najprzyjemniejszych.